Warning! This game contains a retail work environment. Player discretion is advising. Oh my god, what the hell is this? This is Night of the Consumer! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Sharikan. Witajcie w Night of the Consumers, czyli strasznie dziwnej grze, w której to wcielamy się w pracownika prawdopodobnie Biedronki albo innego supermarketu i musimy przetrwać falę niezadowolonych klientów, którzy przyszli kupić coś na promocji. A czy znajdą coś na promocji? No cóż, jeżeli zastanawialiście się kiedykolwiek, jakby wyglądało wasze życie, gdybyście nie poszli na Humana, to zastanawiajcie się dalej. A dla wszystkich innych, którzy wybrali się na <laughs> studia humanistyczne, zapraszam was na przygodę swojego życia. Tak, to co będziecie robili w przyszłości. <laughs> Night one, jak we FNAFie. Holy moly! Dobra, ziomuś, słuchaj, ja odkładam tutaj mój plecaczek, bo dopiero co ze studiów wróciłem, więc chciałbym zacząć pracę moją. Tylko, dobra, czy ja na jakim przycisku myszy mam to oddać niby? Hello? Ewidentnie nie mogę oddać tego plecaczka. Muszę pogadać chyba z kierownikiem. Panie kierowniku, panie kierowniku, zaraz za pana podejdę, tylko muszę popatrzeć na ten fantastyczny plakat. Remember to smile! Wygląda jak zapowiedź Rainbow Friendsów w kolejnej części, albo bardziej Garten of Banban, trzecia część. Dobra. Hey! You're late! Ale proszę pana, bo mi autobus z Fortnite'a się spóźnił. Ja nie mogę. Czy tam jest myszka Miki? Nie, to nie jest myszka Miki, to jest jakiś dzieciak. Spóźniłeś się! Z racji, że jesteś nowy tutaj, mogę przymknąć oko na to. Moje imię to Manager. <laughs> Nie jesteśmy zbyt zajęci w dniach takie jak ten, więc możesz mieć prostą i łatwą zmianę, żeby móc się wpasować. Ale pamiętaj, mam reputację do utrzymania tutaj. Nie spraw, żebym wyszedł na głupca. Luzik arbuzik. Na studiach humanistycznych miałem wszystko o wykładaniu towaru na półki. Mogę obiecać mu to. Ten sklep jest najlepszy w mieście. I chciałbym, żeby to tak zostało. Ale to jest jedyny sklep w mieście, więc nawet jeżeli nam upadnie delikatnie nasz standard, to się nic nie zmieni. Dalej będziemy najlepsi. Nawet jeśli będziemy mieli jedną gwiazdkę na 5 w aplikacji. Jeżeli którykolwiek z moich lojalnych tych customerów, czyli tych ludzi, co kupują, nie będzie zadowolony twoją pracą, to ja się o tym dowiem. Teraz! Idź znajdź Jimmy'ego. Jest tu trochę roboty do zrobienia. Dobra, on ci pokaże coś tam. Wsadź swój staw do szafki i wyłaź stąd. Okej, no problemos! Oddajemy nasz plecaczek. Co jest? Co ja mam zrobić? Ja mam rękę! Co mam z tą ręką zrobić? No nie mogę tego chwycić. <laughs> Jak to się obsługuje niby? Hello? O, udało się mi! Ja pierniczę, jeżeli ta gra będzie tak skomplikowana, to ja sobie nie dam rady za bardzo. I co, ja <laughs> paletę mam wziąć ze sobą? Happy workers, happy customers! Oh yeah! Czy to Jimmy? Tak, to Jimmy, pracownik miesiąca. Oj, rozrzucił fasolę. Ale się rzucili na niego. Chyba promocja jest jakaś.
Krystyna dostała z kartonu! Rozrzucił papier toaletowy! Chyba Jimmy nie daje rady. A to jest ponoć ten prostszy dzień, tak? <laughs> Jeszcze zwymiotował. Coś mi się wydaje, że to jest pora na zmianę pracy. Zabieram mój plecaczek i ja wychodzę stąd. W tym momencie wychodzę z tego pomieszczenia. Dobra, trzeba było się uczyć, okej? Trzeba było iść do zawodówki, a nie na studia. Trzeba było skończyć budowlankę. Panie menadżerze, proszę, ja chcę stąd wyjść. Ja nie chcę tu pracować. Jimmy, posłuchaj mnie, mordo moja. Co ci się stało? Nie mogę tego dłużej znieść. Nie płacą mi wystarczająco, żebym to znosił. Typowy pracownik w Biedronce. Wredni klienci. Nieskończona liczba chorób? Nie noszę maseczek, nie wiem, o co chodzi. The shit stains! The shit it stains! Dotrwałem do mojego punktu krytycznego. Teraz zostawiam to wszystko tobie. To jest moja spuścizna dla ciebie. Jimmy zostawia mi w spadku cały marketing. Dobra, tu jest bardzo dużo półek pustych, którymi musisz się zająć. Musisz je wszystkie uzupełnić, zanim zamkniemy. Nie chcesz wkurzyć menadżera. Masz, weź to. To są wszystkie moje notatki, które zrobiłem, pracując tutaj. Te tipy mogą uratować cię. Wciśnij escape, żeby zobaczyć notatki. Powodzenia. Do diabła z tym miejscem. Wynoszę się stąd. I Jimmy pobiegł w stronę zachodzącego słońca. A ja mam tylko ręce w powietrzu wiszące. Cała moja postać składa się tylko z rąk. Jimmy, Retail Survival Guide. Sklepowy poradnik przetrwania. Declassified i obrzygany cały. Bardzo miło z jego strony. Wciśnij Shift, aby biec. Wciśnij lewy przycisk myszki, aby rzucić pudełkiem. Spacją używasz ręki. Rozglądasz się z... Na lewo i prawo? Okej, to jest bardzo pożyteczna rzecz. Dalej mamy co? Nie daj się złapać, ukrywaj się, w staff only rooms, tylko dla personelu. I tu mamy jakieś przyciski? A nie, to są pomieszczenia chyba, w których się możemy chować. Rzucaj skrzynkami, aby ich zestunować. <laughs> Karton plus człowiek równa się śmierć. Widzicie? Hanka z M jak miłość była pierwsza, która to przetestowała. Dokonała słusznego wyboru. Uważaj na zegar. Musisz wszystko skończyć, zanim zamkniecie. Okej. Jeśli zostaniesz złapany, to zabierz ich tam, gdzie chcą się dostać. Go to hell. <laughs> Dobra. Food. Aha, jeżeli mnie babcia zapyta się, gdzie się znajduje jedzenie jakieś, to ja muszę ją tam zaprowadzić. O matko, tak to muszę unikać ich. Uważaj na dziecko. Ale Baby in Yellow dopiero za parę miesięcy ma wyjść. Hello! Chyba że to jest jakiś, wiecie, to jest znak. W tym miesiącu wychodzi Yellow Baby, pewnie będę ogrywał. Taki moje spoiler. Dobra, to wszystko? To chyba wszystko. Panie kierowniku! <laughs> Panie kierownik... Nie mogę spacji. Jak on biegnie? <laughs> Ale tu porozrzucam, mam nadzieję, że nie muszę tego sprzątać. Co tu się dzieje? Co to jest? Need a hand? Ask one of your friendly college for help. Only €1. Nie, to jest funt. Drinks. Ile tych kartonów mogę wziąć? Ło! Mogę rzucać kartonami! Koksuwa! Pharmacy. A nie, to są leki. To ja muszę je wystawić jakoś? O co chodzi? O, jest pharmacy. A! I co? I ja muszę zrobić? Co ty... I co teraz? No chyba se jaja ze mnie robisz. Oh my god, udało mi się! Matko jedyna, ależ ta gra jest hardkorowa. O nie, co to jest? To są ludzie! To są ludzie! A ja muszę wykładać towar szybko. I teraz tak, muszę znaleźć odpowiedni regał, żeby móc wyłożyć towar. Mamy kitchen, więc muszę znaleźć teraz kuchnię. Mam nadzieję, że nie będą do mnie atakować. Proszę mnie nie pytać, jest wszystko opisane, więc... A! A! Ojeju, co się dzieje? Cleaning stuff? A skąd ja mam wiedzieć, gdzie jest cleaning stuff? Może tu jest? Nie, to jest alkohol. Home cleaning. Tu! Ja pierniczę, ej, co te typy odpierdzielają w ogóle? Na nie muszę uważać. Dobra, kitchen. Gdzie jest kitchen? Czemu to jest taki duży sklep? Kitchen. A! Hungry! Tu, food! Zostawcie mnie, muszę wyłożyć towar w końcu. Gdzie jest cholerna kuchnia? A, ktoś mnie goni! No nie! I lost my baby! Find him! I don't care about your baby! Ja go gdzieś tu słyszę. Matko jedyna. <laughs> No nie mogę. Masz, Karyna, wypieprzaj stąd. Już. Dajcie mi pracować tu. Dobra, kitchen. No. Jesus Christ. Mr. Beast, co ty robisz? I'm over not too long, but I furniturę. Co on chce? Co on chce? Co on chce? Co to znaczy? Co ty... A, furnitura, dobra. <laughs> To chyba o to ci chodzi. Okej, gdzie jest? A jest kitchen. Dobra, nie mogę przejść, jestem za gruby. O nie, ktoś mnie goni! Jesus Christ, dopiero co żeś ze mną rozmawiał, zostaw mnie. Co ty chcesz? Przecież stoisz obok tego. Czy ty nie widzisz naprawdę, że jesteś tutaj? Zobacz, mordko. Patrz, jesteśmy na miejscu. No, przecież coś mnie zaraz trafi. Dobra, wiesz co, mam cię w dupie totalnie. Gdzie jest kitchen? To magazyn, to nie jest to. A, ja nie mogę sobie chodzić, gdzie chcę. Co ty chcesz? Cleaning stuff, cleaning stuff, cleaning stuff, cleaning stuff. Czy ktoś widział cleaning stuff? Halo? Co to za typ jedzie tutaj motorkiem? Cleaning stuff, clothing. Jakaś babcia, proszę mi nie przeszkadzać! I want to speak to the manager! Oho, coś mi się wydaje. Nie! Nie! <laughs> Zostałem zwolniony przez jednego typa tylko. Jaka hardkorowa gra! Ludzie, co tu się wyprawia? Dobra, toys. Muszę się nauczyć, gdzie te wszystkie rzeczy są. Przecież oni mnie tak atakują, jakby to była promocja na darmowe kurczaki. Co to za jakiś... Nie, jak to się nazywałem? Teletubisie wykładam. Naprawdę. Jesus, co jest? Has made me conjure acquired the trees. Chce ci się pić, tak? Pić ci się chce. No i gówno mnie to interesuje. Houston? Aha.
Panie kierowniku, ale to no. <laughs> Czy możemy nie otwierać tego sklepu, dopóki ja nie wyłożę towaru? Byłoby to bardzo mi na rękę, panie kierowniku. Video Games! Co my tu mamy za gry? Jakieś chyba oldschoolowe, bo nie widać ich nawet za bardzo. Dobra, już kogoś tam słyszę, ale biegniemy od razu. Farmaceuty, farmaceuta, Dobra, dobra, I wanna dress nekura burfurwe. Dobra, potrzebujemy clothing, tak, tutaj będziesz. Jak to nie to? Jak to nie to? To co innego? Gdzie jest Halloween? Halloween, dobra! Naprawdę mamy taki regał jak Halloween? O nie, babcia stara. Babcia mnie goni! Fuck you! Dobra, dostał z kartonu. Video games, farmaceut. O! What the hell? Chłopie! Need some beers for tonight. No nie, Karynki mnie atakują! Szukamy alkoholu! Drinks alkohole! O, Jesus, straciłem karton. Gdzie ja go teraz znajdę? Dobra, tutaj coś leży. I zawracamy. Toys, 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 toys. Video games to są toysy, to są toysy! Oh my god! No wykładaj, że to chłopie, szybciej, bo ja... Jest! Mamy to! Okej, możemy się schować. Farmaceutyka. <laughs> Haha, tu mnie nie znajdziecie. Ale ja już jedną... Ja mam 10 kartonów wyłożyć, a już tyle czasu straciłem. Farmaceutyka, jest farmaceutyka. Szybko, to jest farmaceutyka. Furnutututure cream. Jest, mamy to, mamy to, mamy to. Man, I have a get. Głowa cię boli, masz. Zeżryj to, powinno ci przejść. Więcej kartonów, więcej kartonów, więcej kartonów. Kuchnia, kitchen, kitchen, kitchen. A! Czego ty chcesz? Hey loser, I want burger! I want my burger! Food! We need food! Food! Ej, no bez kitu, chłop już się zmęczył? Dobra, pet food. Gdzieś pet food widziałem. Ej, to jest taka trudna gra, że to się w głowie nie mieści. Wy widzicie, co oni tu robią? Dobra, Karynka dostała. Let's go. To kolejny. Dobra, zmieniamy strategię. Nie! Bycie matką jest trudne, potrzebuję 10 butel czerwonego wina? Co to ma znaczyć? Jak ty wychowujesz tego bobo? Dobra, to jest to? Mam nadzieję, że to jest to. No wykładaj ten towar! Ja się nie nadaję do pracy w sklepie. Ja nie kończyłem humanistyki. Co to jest? Zamknij dupę! Dobra, drinks, już wiem, gdzie są drinki. La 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 la! Szybko! Rany Julek, te kartony, mówię wam. Excuse me! Dobra, co ty potrzebujesz? Potrzebujesz teddy bear. Teddy bear, czyli toysy, chyba toysy, tak? Petsy, teddy bear, no nie, no jak ja mam go... Przecież to jest nie do zrobienia! To nie ma sensu, drinks. Chyba że się nauczę na pamięć całego sklepu, ale to... No dajcie spokój, no kto tak robi? I need some drinks! Mi też by się przydało coś wypić, bo normalnie w tej pracy to czas tak zapierdziela. Ja bym chciał, żeby mi tak zmiana mijała, jak kiedyś, jak pracowałem, ale niestety tak łatwo to nie ma. Dobra, Halloween, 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 Halloween. Po drugiej stronie oczywiście musi być. Dobra, No jak? Gdzie jest cukier? Chyba tu jest jedzenie, więc... O, to jednak nie jest jedzenie. Sweets! Tu jest! Proszę bardzo. Dobra, dzieciaka...
Ej, walnąłem go! No come on! Halloween decoration. W dupie mam twoje Halloween decoration, słyszysz to? Dobra, mamy po drugiej stronie, mam nadzieję, że zdążymy. Halloween decoration, Halloween decoration. Dobra, a ja trzymam kitchen. Potrzebuję kitchen. Jest kitchen. Mamy ich. Hopa, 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 hopa. Teraz mnie przynajmniej dopaść nie mogą, mam nadzieję przynajmniej. Tam coś słyszę w ogóle. Coś się biją? O jedzenie? Food! Mam jedzenie, zaraz wyłożę towar. Spokojnie, moi biedni klienci. Zaraz dostaniecie je papu. Może nie tak zaraz. Ej, co jest? A to jest pet food! O, to bym się pomylił. To by był niezły ząg w takim razie. Dobra, pet food, gdzie jest pet food? Oho! A! Dostał dzbana. O nie, babcia! No iluż was jest? Alkohol? No pewnie tam, gdzie alkohol. No co za głupie pytania zadajesz. Proszę, wejdź tu. Dobra, pets. To może być tu? Może być tu, tak? Tak, to o to chodziło. Wykładamy jedzonko. Mamy to 3 na 10, minęła nam 1/4 czasu, więc jest trochę tak średnio, bym powiedział. Potrzebujemy się trochę sprężać, ale to jest trudne przy tych wszystkich. No, ja już mnie gonią! No i mnie dopadł. Co potrzebuję? Szampon! Farmaceutyka? O, to! Dobra, jesteś piękny, dobra. Farmaceutyka, ej, to tutaj jest. Nie podchodź do mnie. Odsuń się ode mnie! Ja chcę towar wyłożyć. Typie jeden, nie... No nie! Naprawdę? No, jest... Dobra, ubrania. Gdzie są ubrania? A, no przecież, że zesram zaraz. No oni mnie mogą jednak dopaść w momencie, jak wykładam towar. To jest nie do zrobienia! Mam takie podejście teraz. Co by było, gdybym wziął i zostawił te kartony w miejscach, gdzie ja je muszę wyłożyć? Czyli drinki zostawię przy drinkach i całą resztę tak zrobię. Wszystkie te kartony, wiecie, tak poprzykładam. I później tylko tu będę biegał i wykładał ten towar. E? To może się udać. Niż tak... To chyba lepiej niż tak biegać po całym tym sklepie, nie? To jest teraz takie big brain time, bo na razie sklep i tak mi się nie rozpoczyna, dopóki nie zacznę wykładać towaru. Ja do sklepów nie lubię chodzić, bo się często gubię, ale na pewno nie pytałbym się... No dobra, może bym się zapytał, ale nie byłbym tak natarczywy jak ci ludzie, okej? W tym sklepie. Przepraszam, gdzie kupię na promocji, co w gazetce był ten kurczaczek? W twojej dupie. Okej, chyba możemy zacząć, chyba był jeszcze jeden karton gdzieś tutaj. Zaraz go znajdę, zlokalizuję i wyłożę gdzieś w to miejsce. Cleaning! Cleaning, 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 cleaning. Jakbym był cleaningiem, to bym przytrzymał tu, bo tu mamy kuchnię. Ale czemu nie? Oczywiście, że musi być w innym miejscu. Bez sensu to jest zrobione. Home cleaning. Dobra, uwaga, wykładamy. Kill them now! No i chłopie! Potrzebujesz sofy? Mam to w dupie! Dobra, tutaj kupisz sobie sofę, ziomuś. Uwaga, bo mnie gonią. Uwaga! Excuse me! Potrzebujesz zupy? Czy mydła? Soap? Soap czy zupa? Zdecyduj się w końcu. Dobra, food. Dupa! No i kurde, nie! Nie!
<laughs> Okej. Cleaning, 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 cleaning. Zamknij mordę. Cleaning, szybko. Ja... No nie da się przejść tej gry! Jak dragów potrzebujesz? Nie wiem, farmaceutyka? Weź Ibupro Max. Jak mam to porobić? Tego się nie da zrobić, no. 1/4 czasu mi... No i już mnie goni coś. Co mnie złapał? No i złapał mnie. Po co potrzebujesz? Cleaning stuff. Pewnie cleaning stuff. Bo czemu by nie? Cleaning stuff, proszę bardzo. Oni jeszcze tu biegają po całym tym sklepie, nie? Dobra, wykładamy ten towar. Szybko. Hopa, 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 hopa. 2 na 10. Excuse me! Skąd mam ci linę wziąć? Gdzie linę znajdę? Skąd mam linę wziąć? No może Halloween? Mhm. No i dupa. Aj, ho, fajnie. A jest. Jeszcze nie próbowałem się chować po tych staff only. Może muszę to wykorzystać po prostu. Ale najgorsze jest to, że jak ja wykładam towar, to oni też mnie są w stanie zaatakować. Co jest totalnie do dupy. I to tak do dupy, że się w głowie nie mieści. Dobra, zaczynam wykładać ten towar. Nie można by było mniej tych ludzi tu wpuścić czy coś? Przecież ich tu jest cała masa. A ja między regałami nie mogę nawet przechodzić. No już mnie coś... No je. Excuse me! Skincare products? Mam 38 lat, 82 lata, uwierzyłbyś? No jak na panią patrzę, to nie, wygląda pani bardzo młodo. Proszę bardzo, tutaj mamy. I oni są jeszcze tacy niecierpliwi. Potrzebujemy alkoholu. Ja potrzebuję alkoholu, to jest bardziej niż pewne. Dobra, biegniemy tędy, tu tego typa, bek! Drugi jedzie, też został zestunowany. On już wstał, już mnie zaatakował. Co potrzebujesz? Hot date tonight? Słuchaj, ja ci mam dziewczynę znaleźć? Jak ja mam cię? Umów się z Karenką może, czy coś. Może... Aj, ta dupa! Video games. No nie no, za dużo tego jest. Że nawet pracownik Biedronki nie dałby tu rady wytrzymać. Co za gówno. Już idą, już idą zombiaki. No, mam to w dup! Jaki bezsens, nie no powiem wam, dobra. Wydaje mi się, że na tle tego, co tutaj widzę teraz w tym momencie, to Garten of Banban 3 i poprzednie części to jest Mistrzostwo Świata. Czy widział pan, gdzie mogę kupić kulki juice? Twojej dupy! A, dziękuję bardzo! No przecież nie będę zapierał z tym kartonem na drugą stronę za każdym razem. Zamknij mordę, typie. Ty też. Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze chce dostać z kartonu? No, mam nadzieję, że nie. Dobra, video games. Ile mam czasu? Mało czasu mam. Jeszcze nawet pierwszego kartonu nie wyłożyłem! Ale tak pierwszego, pierwszego kartonu. Co to jest? Pet food. Oczywiście jest po samej drugiej stronie, bo czemu by nie? Więc biegniemy na drugą stronę do tych petów. Dobra, mamy pety. Tu nikogo nie ma w pobliżu, więc jest. Może będę w stanie to jakoś wyłożyć. Dobra, mówię wam, to jest ten run. To jest ten run. Od niego wszystko zależy. Jak mi się nie uda, to pierdzielę to po prostu. Poddaję się. Dla mnie to jest za trudne. Nie nadaje się na pracownika Biedronki ani żadnego innego sklepu. Aha.
No i przecież ci co dopiero... No przecież ci pomogłem co dopiero przed chwilą. Głupia mendo jednospołeczna. Ona się napiła i zapomniała, bo ma Alzheimera i znowu przyszła do mnie. Bo ja zapomniałam, czy coś piłam, więc może mi pomożesz jakoś? Patrz, wykładam ci. Możesz pić ile chcesz. Musisz myć... Dobra, to chyba tu? No je... Aha. O mój Boże. Pierdolę to. Pierdolę tą robotę. Nie no dobra, ostatnie moje podejście. Ostatnie, ale ostatnie, nie? Ja już psychicznie nie wytrzymuję tutaj totalnie. Skąd masz kafę? Naprawdę, typie, nie wiedziałeś, stoisz w tym regale i nie wiesz, dokąd masz się udać. O, dobra. <laughs> Ej, może faktycznie muszę z tego korzystać. To jest jakiś plan. No i co to jest? Potrzebujemy alkoholu. Alkohol! Dobra, pet food. Pety! O, tutaj są! Let's go! Akurat to jest taki random shit. Ja to muszę komuś wysłać. <laughs> Jak kogoś nie lubicie, to podeślijcie tam grę. Jest kozacka! No zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. No i złapa mnie, nie? Czemu oni są tacy szybcy? Szybcy. Alkohol jest przy petach, dobra, pamiętam. Mhm. A ja trzymam video games. Dobra. Video games. Dobra. Dobrze, że mój szef zależy mu tylko po to, żeby wykładać towar, a nie, że muszę być miły dla moich klientów, więc mogę do nich rzucać kartonami. Całe szczęście Hanka sam jak miłość tutaj nie przychodzi kupować rzeczy, bo by traumy dostała od tych kartonów. No przecież, <laughs> co ty potrzebujesz? Halloween. No tu masz Halloween, typie jeden głupi mendo, jedna społeczna. Co to jest? Farmaceutyka. Czy gdzieś tu jest blisko? Let's go! To już 3 kartony wyłożone są. Szefie, jestem pracownikiem miesiąca 4. Co się dzieje? Muzyka się zmieniła. No nie mówcie, że jeszcze poziom trudności rośnie. Nie chcę. Dobra, pluszaka potrzebuję. No jak ten czas zapierdziela, no! Aaaa! Ta gra jest niemoralnie psychiczna, destrukcyjnie, patologiczno, głupia, wredna. Dobra, ja się zwalniam stąd. Ja nie mam zamiaru wracać do tej gry. Alt F4 ją. Koniec. Psycha mi siada, już wolę grać w banbany i latać cedronikiem między ścianami 2 na godzinę. Koniec! Wychodzę stąd!